Dobra, dobra, dobra. Musimy zapamiętać. Idziemy w prawo. Tak się najłatwiej zapamiętuje. Idziemy w prawo, prawej. Dobra, w prawo, prawej jest nic. Idziemy w prawo, prawo, lewej. Teraz idziemy w prawo, prawo, lewej, lewej. O, i to jest wyjście. Czyli jak idziemy w prawo, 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 lewej, lewej, to mamy środek. Dobra. No i to wszystko. Tam po drodze. Uciekaj, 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 uciekaj!
Chyba mamusię woła. O kurwa!
Żółw! Żółw! Co to kurwa jest? Ja pierdolę.
Tam jedno, dopóki się patrzyłeś na to, to się nie ruszało.
Wiem, wiem, ale woda już mnie dojeżdżała. Dobra, lądujemy, nie?
No.
Dobra, z latarkami to już nic strasznego. Widzisz, jest porzucona, w sensie tutaj nikogo nie ma, było O kurwa!
O kurwa, ty!
Kubusiu, to my jesteśmy zesłani przez firmę i mamy zbierać złom o konkretnej wartości i dawać z powrotem na statek.
No. Mm.
I to tylko tyle, nic poza tym, nie?
Dobra.
Żółw.
Zbieram złom, nie widzisz, kurwa?
Tak, to tylko tyle.
Tylko tyle się robi.
Prosta gierka.
Idziemy, no.
Jak w Amazonie tam chodzisz po magazynie i
No.
Dobra.
zbierasz rzeczy.
Jak w Amazonie, okej.
To takie lightowe. Spodoba ci się. Dobra, chodźcie drużyno, idziemy zbierać złom. No i generalnie to właściwie jest najtrudniejsze w tej grze. Po prostu musimy znaleźć wejście i to wszystko w sumie. No i szukamy złomu, nie? I to wszystko w zasadzie. Patrz, tu masz na przykład keep out, ale my mamy wyjebane zasady i sobie idziemy. No to i tak nikogo nie ma, to nikt nas nie sprawdzi.
To jest złom, to nie jest?
Nie, nie, nie.
Prawym jak skanujesz, to ci się pojawi, co możesz wziąć. Tu nic nie ma.
O!
No mam.
No i teraz my dla siebie szukamy.
O, było co.
Mam coś.
Echo.
Kap, kap. Ej, co to za wieżyczka?
Kurwa.
O, mam imbryczek. No i idziemy.
O, i zajebiście.
Widzisz? Lajtowo.
Ten.
No i łatwo, nie? Tak jak mówiłem, nic to się nie dzieje.
Chyba Tomek się budzi. Bartoszyce Experience.
O kur... A, mina.
No. <laughs>
Ja pierdolę.
O, mam je, kurwa.
Mago!
Ale kurwa, wielki karaluch. Nie wiem, gdzie mam iść. Tu. Dobra, spierdalamy stąd. Dobra, umarł, trudno. Bierz te butelki i chodź.
No ja pierdolę.
Poczekaj, musimy się zastanowić, czego nie potrafi płyn. Nie potrafi skakać.
Ej, chłopaki.
No.
No.
Coś się dzieje na dworze. Coś dziwnego się dzieje na dworze.
O kurwa, ale Petryszyn stoi.
Holy Jesus. What is that? What the fuck is that?
Nie.
Ja pierdolę. Jezus Maria!
O. Tego tu nie było wcześniej. O! Kurwa, pająk drzwi otwiera.
O kurwa!
Ale go wychwycnął. Jak mu pomóc?
Pomocy!
Ja nie...
Pomóżcie mi!
A jak mam mu pomóc, kurwa? Jak go ściągnął.
Zdejmij to z niego!
Weź mi pomóż!
Kurwa.
Pomóż mi!
Nara.
Keep our investors happy.
Thank you, Mr. Bezos.
Dobra. Jak na pierwszy dzień to nic złego, nie?
No, 80 na 130 mamy, to chyba nas zwolnią, wiesz?
Nie. Co się dzieje?
As you have not met the profit quota, your performance has been deemed below standard.
Co jest?
Welcome to our disciplinary process.
Nie! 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 Kurwa!